Atreusie!
O nie! Podłoga się zapadła! Misa z piaskiem! Jak się do niej dostać?
Raczej nie razem. Chłopcze, tutaj. Co tam jest napisane?
Gdy sam czas obraca się w niwecz, ścieżka naprzód wiedzie wstecz. Wstecz? Do tyłu?
Te symbole. Pory roku?
Tak, ale kolejność jest pomieszana. Nie powinno być zima, wiosna, lato, jesień?
Czemu zaczynać od zimy?
Tak było w pieśni, którą znam od mamy.
O, też ją znam. Zima!
Cicho głową.
Muzyki też nie lubi. Trudno.
Sprawdź.
Haust! Sumar! War! We! Tak!
Atreusie, to słowo.
Thola, to znaczy wytrwać.
Wypróbuję.
Thola.
Świetnie, chłopcze.
Napisz jeszcze raz.
Thola. Wznosimy się! Energia unosi platformę.
Pisz dalej.
Thola. Thola. Thola.
Głowo, jak to możliwe?
Moim zdaniem to magia czasu. Niebezpieczne zaklęcia, z którymi igrali niegdyś Wanowie. Zatrzymywanie czasu. Co ciekawe, lubował się w tym sam Njord.
I grali? Już tego nie robią?
Okazało się, że można w ten sposób zatrzymać bieg słońca i księżyca po niebie, ale nie działa to na wilki, które je ścigają, pragnąc zatopić w nich kły. W końcu Wanowie uznali, że czas zostawić czas w spokoju.
Nie mogę tam się dostać!
Za tobą!
Energia, która nas unosi! Została połowa! O nie! Czysto!
Wracaj do pisania, zanim podłoga się zapadnie.
Znów nas odcięto!
Za tobą, uwaga! Pociski za tobą!
Energia, która nas unosi! Została połowa! Już dobrze! Znowu?
Z lewej!
Z prawej!
Energia, która nas unosi! Została połowa!
Uwaga z tyłu!
O nie! Energia, która nas unosi, prawie się wyczerpała! Jesteśmy prawie na szczycie! Jej! Ojcze! Misa spadła! Spadamy!
Skacz!
Uff.
Dobra robota.
Dzięki.
Nie twoja.
Tak sobie żartuję, ty ponurasie.
No i jest, ale jak to oswobodzimy?
Popchniemy.
Ale...
Zaufaj mi. Gotowy? Zaprzyj się i pchaj z całej siły.
Tak jest! Jak tam zejdziemy?
Skoczymy.
Naprawdę?
Chodź.
Nie panikuj!
Czemu miałbym? O!
Trzymam cię!
Jesteś jebnięty, wiesz o tym.
Jesteś cały?
Aha.
Dobrze, ruszamy dalej.
Czubek duta!
Jedno trzeba mu przyznać, ma talent do siania zniszczenia.
Pamiętaj o tym, głowo.
Mam to na uwadze.
Gdzie oni są?
Niech ten pieprzony Midgard. Może w ogóle ich tu nie ma.
Tak, a ten młot po prostu sobie spadł.
A jeśli ich znajdziemy, ja biorę dzieciaka.
Co jest z tobą nie tak? Czuję krasnoluda. Znajdź go!
Ojcze!
Nie teraz.
A miałeś być większy.